Dożynki powiatowe Bielowy Strzegocice zbliżają się wielkimi krokami. W sobotę dwudziestego czwartego sierpnia mieszkańcy bawić się będą na boisku w Strzegocicach. Wcześniej jednak uroczysta msza święta w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Bielowach o godzinie trzynastej.
Będzie się działo dwudziestego czwartego w sobotę. Zapraszamy na dożynki powiatowo-gminne do Strzegocic. Rozpoczniemy mszą świętą w Bielowach o godzinie trzynastej, a potem dużo atrakcji w Strzegocicach. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy do Strzegocic.
Oficjalne rozpoczęcie uroczystości o czternastej trzydzieści. W programie ceremoniał dożynkowy, animacje dla dzieci z Kinder Sid`em, program artystyczny oraz liczne atrakcje, dmuchańce, byk rodeo, malowanie twarzy i wiele innych. O osiemnastej koncert Gwiazdy Wieczoru. Wystąpi Halina Młynkowa z zespołem. Zagra również zespół Rombań. Imprezę zakończy zabawa taneczna z Bel Canto. Na wydarzenie zapraszają Powiat Dębicki, Gmina Pilzno oraz Dom Kultury w Pilźnie.